Cześć, witajcie w nowym odcinku Szafy Fana z ciekawą koszulką. A tym razem skupimy się na najważniejszych europejskich rozgrywkach klubowych. Oto Liga Mistrzów. Zostawcie subika z dzwonkiem i łapkę w górę i oglądamy. Liga Mistrzów powstała w 1992 roku jako kontynuacja Pucharu Europy Mistrzów Krajowych. Ze względu na tę kontynuację pierwszym sezonem wciąż się liczy ten 1955-6. W pierwszej oficjalnej Lidze Mistrzów brało udział zaledwie 8 zespołów. Na początku tych rozgrywek grali tu tylko mistrzowie poszczególnych lig. Na przełomie wieków dopuszczono jednak także drugie, trzecie i czwarte ekipy z najlepszych lig. Jedyną drużyną, która wygrała więcej niż raz z rzędu, jest Real Madryt. W 2018 wygrali nawet trzeci raz z rzędu. Najwięcej, bo 14 triumfów w rozgrywkach ma właśnie Real, z czego 8 w erze Ligi Mistrzów. Też najwięcej. Słynny uszasty puchar ma 11 kg, 74 cm wysokości i wykonany jest ze srebra próby 925. Zwycięzca z każdego roku otrzymuje puchar na wypożyczenie od UEFA. Potem kończy się pomniejszoną repliką o maksymalnie 80% wysokości, ale na własność. Największym pechowcem rozgrywek jest chyba Juventus, który najwięcej, bo aż siedmiokrotnie przegrywał w finałach. Tylko dwa polskie zespoły wystąpiły w Lidze Mistrzów. Dwukrotnie Legia Warszawa, a raz Widzew Łódź. A to moja koszulka, przez która mówimy dziś o Lidze Mistrzów. Koszulka, którą wygrałem kiedyś w konkursie organizowanym przez Polsat, gdy przejmowali prawa do transmisji tych rozgrywek. To granatowy t-shirt z napisem na środku UEFA Liga Mistrzów od 1955. Piłką z gwiazdkami znanym nam z tych rozgrywek i biało-czerwonym konfetti dla zwycięzców. Od środka znajdziemy też metkę z logo, a z tyłu bez dodatków. Dodatki będą za to w szafie fana wraz z nowymi filmikami. Dlatego zachęcam do dania subika z dzwonkiem i łapki w górę. Dzięki i na razie.